Cześć wszystkim, z tej strony Plaga. Zaczynamy kolejny odcinek z serii Scrap Mechanic i jest z nami 8 rano, Paweł i Diabeuu.
8 rano ja jestem. Gdzie jest diabeł?
Siemano.
Diabeuu! Tam stoi, widzę go.
Nie ma go, nie przyszedł. Okej, dobra, zaczynamy.
Bo dodali niki. To warto powiedzieć, była jakaś aktualizacja, dodali niki, zoptymalizowali trochę grę, bo już teraz przy kolizjach maszyny się nie lagują.
Mhm. Piękne.
Niesamowite. No. Także dzisiaj oczywiście zaczniemy tradycyjnym konkursem SD Card Challenge.
Cudowne.
Paweł, wybierzesz tę stronę?
SD.
Ja tą drugą.
Przegrałeś. Diabeł wygrał. A teraz ja walczę z diabłem o pierwsze miejsce.
To było oszukaństwo? Oszukałeś mnie.
Tą drugą.
Oczywiście. Ty miałeś tą drugą, ja mam SD. Wszystko się zgadza, pokazałem do kamery, proszę bardzo. Ja dzisiaj zaczynam. Bardzo mi miło. Dziękuję, dziękuję.
Dobrze, pokaż co masz.
No. Ja tu mam dla was taką maszynę, co się nazywa Nowy Pokeball.
No.
Czekajcie momencik.
O.
W sumie
O kurde, rzeczywiście.
Fajne.
zrobimy na razie jeden. Zobaczymy, jak on w ogóle działa. Pyk.
Dobrze.
O.
O.
A to jest normalnie nowy Pokemon, który jest identyczny jak tamten, coś mi się wydaje.
Chyba nie. Popatrz. Popatrz. Pa, pa, ra, ta, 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 wow!
Wow!
O!
<laughs> Co to było w ogóle?
Wow, chłopie! Ale fajne. Patrz, jak on śmiesznie jeździ.
Dobra, ten jest inny. Ale FPS-y kradnie po staremu.
Tak?
Po staremu kradnie.
A.
Wow, ale on śmiesznie się zachowuje.
Diabeł, to jest piekielna maszyna!
Ja wam zbuduję jeszcze po jednym.
Zabić!
Zobaczycie, co się stanie. Nie mogę.
<laughs> Diable, rozwalmy te badziewie.
No nie, bo zepsują. Macie.
Piekielna maszyna.
Macie więcej maszyn piekielnych.
Dziękuję.
O!
Coś czuję, że dobre lagi będą.
Czekaj, to...
O, już jest 16 FPS-ów. Dopiero mówiłem, że poprawili optymalizację.
Nie no, to spoko. Mówili, że poprawili?
No, no, no.
To spoko, to 3 maszynki podzielić na 60 klatek, to w sam raz, nie?
No, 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 poprawili. Akurat na 10.
Wow, on śmiesznie jeździ.
Akurat po 10 wychodzi dla każdego.
On rusza nogami.
Minus te straty.
Bo on chodzi. Patrzcie, on nie jedzie, on chodzi.
A czemu tu się...
No tak, to jest chodząca maszyna.
No. Walking machine na jeżdżących kołach. No fajnie jedzie.
To mnie się tak trochę teleportuje, ale ogólnie jest okej.
Ogólnie to ja myślę, że trzeba go skasować, bo robi takie lagi, że szok.
Co ta maszyna? O, jest.
Jakby to powiedzieć delikatnie.
Aaaa.
Ja swojego usuwam.
Macha dupcią, patrzcie, dwójeczkę klikamy i tyle.
Delete. Pyk. Bardzo ładnie.
Wow, dałeś mi 4 dodatkowe klatki.
Normalnie jak pająk.
Wspaniałe uczucie.
Czekaj, ja skasuję jeszcze tutaj Pawła.
To mnie skasuj.
A, się.
O, nice.
Tam je skasuje.
O, patrz, Paweł i mamy 20 klatek z powrotem. Jedną maszynę można oglądać.
No i mam 12. Także jest gitara.
Nie no, spoko opcja.
Także w sam raz, idealnie, idealnie.
<laughs> Jestem Pokemonem, chowam
Idealnie.
Pawełu, Pawełu?
się. Już jestem.
A bardzo ładnie.
Już to kasuję. O, proszę.
No, jakby to powiedzieć, zajęło nam dosłownie 2 minuty stestowania tej maszyny. Wszyscy widzieli, że jest idealna,
Tak.
Jest idealna.
ale my
Była piękna, idealna. Nie.
wolimy niespalone karty graficzne niż Pokebole.
Tak, to na pewno.
Także teraz kolej diabeła.
Diabeuu, pokaż co masz.
Uuuu.
I coś diabelskowiego.
Brawo. Co to jest?
Co to jest?
Dawaj.
Stopór.
Co?
Tylko?
Co my z nim będziemy robić?
Będziemy na niego patrzeć.
Czekaj, czekaj.
Ła!
To jest z tego.
Ła, ale fajny topór!
Z Hobbita?
Nie, nie, z diabełu.
A nie, mi się wydaje, że tak jest, zbrojowni bardziej, ale...
Hobbita.
Spoko.
Ale to tak poważnie, to co to ma robić, co?
Nie, no to trzeba ulepszyć. Dawajcie, to trzeba ulepszyć szybko.
Trzeba to ulepszyć.
Ja wiem co. Ja chyba mam pomysł. Mam pomysł chyba. Uhuhuhu.
Ale tutaj nie ma gdzie przyczepić za bardzo.
Zawsze można mu zrobić... Tak, nie ma gościu, patrz. Typie!
Co ty robisz?
To.
Czemu mu silniki dałeś?
<laughs> No proszę cię, no.
Halo?
To jakoś musi to działać, nie?
Nie no, coś ty.
Paweł, Paweł, ale no...
Czekaj.
Zróbmy kołowrotek.
Momencik, momencik,
Co?
Proszę mi go nie zrzucać z tego!
moment, moment, momencik.
Czemu mi go zrzucacie z lifta?
A bo ja ten...
No!
Zrobić.
Nie celuj we mnie.
A, o!
Patrz, widzisz?
O!
Pasuje. Pasuje.
Wale!
Wale ma teraz...
I co wale?
Ło, ale ci przywalę,
Wow.
Wow!
chłopie. Jaki jest waleczny.
Ej, to totalnie jest idealny pomysł.
Jaki fajny.
O mor.
Czekajcie, bo to jest mała taka rzecz, którą trzeba...
Czekajcie, damy sobie siedzonka.
O, elegancko.
Pa.
Zamknij drzwi. Panie Plageuszu, zamknij drzwi.
O. Wale przestał działać, wiecie?
O, teraz za ciężko chyba. A weź ten. Zwiększ moc.
On w ogóle nic nie jest w stanie zrobić, nawet łapką ruszyć.
O! A! Piotrek, wypuść mnie!
Ła!
Wow!
Podniósł mnie!
Ej, zajebał Pawłowi.
Jebusku, byku.
Patrz. Puść mnie.
O!
Wow! Kill him, kurde!
Wypuść mnie! Co ja klikam?
Poczekaj.
Co tu się odprawia?
O, dziękuję.
Ała!
A, wyżygam się.
<laughs> Wyżygam się.
O!
Roll!
A!
Co to ma być?
How to play?
Roll!
Wow!
Wow, walka!
Woli! Woli z kosą!
Ej!
Wow!
Jak klikniesz na Wolego, gdy jesteś blisko, to ci się how to play włącza.
No.
A, bo dobra, miałem manuala w ręce, nieważne.
Co?
XD.
Miałeś manuala.
Brawo. Jaki krwiożerczy Wally. Wow, wow,
Ja ciebie walę mocniej.
Walcz, diabeł, musimy go zabić.
wow, wow.
Przecież ja mu po głowie skaczę, człowieku, już dawno.
A.
Wow, jeszcze mu nie odciąłeś głowy?
O.
Strasznie długo ci schodzi.
<laughs>
O
Co tego chciałeś?
Zabić smoka.
nie, o nie, nie. Łe!
Eee!
Aaaa.
Co się stało?
Zabity! Eee!
<laughs> Łeb mu to.
Bestia pokonana!
Ewa!
Bestia pokonana!
O.
Ewa! O nie, zabili.
Ej, łeb mu się jeszcze rusza, szyja mu się rusza.
Zabili Juliego zabili.
Teraz...
Zabić.
Eee! Odcinamy mu rękę.
Naprawdę zabiliście Juliego?
Zabić chujego.
Sia, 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 sia!
O, a tu w środku był gnom.
A masz ty gnoju!
No.
I w środku jest gnom.
Jestem
Dobra.
Sam jesteś gnom.
niezwyciężony!
Co to w ogóle było? Czemu zabiliście Juliego?
Nie wiem.
Bo Woli był krwiożerczą bestią, trzeba by było go zlikwidować.
Ale trzeba przyznać, że to świetna maszyna, którą <laughs> znalazłeś, diabeł.
Nie, to było spoko. Nie no, diabeł. Czekaj, chodź
No najlepsza, przecież to
Świetna.
tu, patrz, patrz, diabeł.
idealnie zadziałało, tak jak trzeba było.
Gratuluję ci to, naprawdę, naprawdę.
No, gratki, gratki.
<laughs>
Ej!
Dobrze.
Gratuluję.
Ej!
Teraz
Ej! Ej! Pola czy Ola?
pora na Pawełu. Krzysztof.
Krzysztof.
Moja teraz?
Ej!
Tak.
To ja już wam pokazuję. Ja myślę, że zaczniemy sobie od, oczywiście, na grubo, nie?
Co ten Paweł dla nas ma? Na grubo. Wow! Okej.
Czemu mi się...
Teraz
A!
Okej.
uwaga.
O, wow! Nagle zaczęło mnie coś magicznie przesuwać, mówię, coś jest nie tak.
Gdzie tu jest wejście?
Może odejdźmy, zobaczmy, jak to wygląda w ogóle.
O, tu jest wejście, popa. Pyk.
Dobra. Jest wejście?
Wow! Drabina jakaś tu jest.
Ja troszeczkę przylagowywuję, ale ogólnie...
Jakie to... A to jest puste w środku. Co ja zrobiłem tym guzikiem?
O, to jest... Ej, ale jest siedzenie! I to data!
Jest tam jakiś...
What the fuck?
Gdzie lata? Ty, jakiś tył się otworzył.
To jest to pikszy.
Ja otworzę może tylny ten, o.
Ale tą klapę coś... Gdzie ty masz jakieś siedzenie?
Klapę z tyłu otworzyłem.
No przecież siedzę na nim.
To jest... A, to tu jest siedzenie.
Patrz, tam macha wszystko.
Czemu jest otwarty ten Airbus?
No bo ktoś to otworzył chyba.
Ej, otworzyłem wam dach, otworzyłem wam dach. Ja otworzyłem.
Puf.
Wow!
Wow!
Zostaw.
No bo to jest ten załadunkowy samolocik, nie? On, przód mu też się otwiera.
Puf. No.
Czekajcie, patrzcie, jest góra.
Ale dobrze.
Góra jest otwarta.
O, góra, to ja wejdę sobie na górę, poczekaj.
Ej, czekajcie, tu można wejść normalnie, czekaj, muszę sobie
No, normalnie po drabinie się wchodzi.
Paweł jak zwykle załapał za czwartym razem, gdy powiedziałem dopiero.
zrobić.
Wow, to jest mieszkanie całe, jest?
Oj, co jest?
Właź na górę.
Pilot seat. Wow, jestem pilotem. To jest na dole to tylko obsługiwałeś, wiesz.
Byle co.
Panowie? Panowie?
Czekaj, może usiądę?
Panowie?
Czy my lecimy?
Wow! Wow!
Przepraszam bardzo.
Tak, my już lecimy.
Jezus Maria, jaki to jest bydlak wielki.
Oj, wysprzęgliło mnie. Nie, nie wiem, wysprzęgło mnie co chwilę na górę i tak za bardzo nie wiem, co się dzieje.
Proponuję usiąść na foteliku.
Proszę się wstrzymać.
Jestem...
A bo ty jesteś kopilotem i masz też sterowanie.
Ej, spadłem!
Tak?
Spadłem ze statku!
Ja nie mam.
A nie spadłem jednak.
Nie.
I znowu spadłem!
Nie spadłeś.
Spadłeś czy nie?
Nie wiem, troszeczkę się tak teleportuję co chwilę i trudno mi jest ogarnąć.
Teleportuję się chwileczkę.
O, mam trastery, ale to
Ale
Nie,
chyba nie o tym.
spoko.
popatrz.
I nie laguje, nie?
Patrz, jak on lata.
No, no, no.
A daj do przodu.
No, no, no.
Ej, tam jest siedzenie, zaraz usiądę, zaraz usiądę. Jednak nie.
Poleć do przodu trochę.
Dobra, wciskam cały czas E, może mi się uda gdzieś usiąść.
Możesz?
No tak próbuję mniej więcej.
Siedzę!
No trochę jak samolot, jak helikopter leci, nie?
Przeleciałem przez ścianę i usiadłem przy stole.
No.
Super.
A to co robi?
Nie no, spoko.
A, to lata na boki, okej. No do przodu tak Paweł średnio się da polecieć.
No widzę średnio, tak, średnio trochę.
Ty, ale to serio lata, cholera. Trochę nas
No.
No.
wysprzęgla tutaj, ale no.
Tu, tu, tu. Jej, kosmiczne ewolucje!
Jejciu, tu polewa zrobiliśmy, tu polewa.
To.
<laughs> Brzoza, brzoza!
No, no. Wow!
Czy coś takiego.
Brzoza Center?
Paweł, kontruj! Turbulencje!
Czekaj, a jak to
Owulacje!
Uważaj!
Uważaj, Paweł!
wygląda z pierwszej perspektywy?
Nie!
Trudne słowa, hemoglobina!
Wyłączcie silniki, lądujemy!
Paweł, musisz używać trudnych słów!
Ląduj!
Trudnych słów używaj szybko!
Yeah!
No i chuj.
<laughs> O, jesteśmy.
Tyle?
Lądowaliśmy. Ja myślę, że ja bym jeszcze poleciał.
To ładnie.
<laughs> Fajnie jest.
Czekaj, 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 czekaj. Nie, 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 czekajcie!
<laughs>
No Jezu, co typy.
Tak, robimy salto.
O mój Boże, nie.
No, zrobiliśmy, już czekam, co tam?
Ej, dziób się rusza.
Padłem kurwa pod mapę, chłopaki. Dzięki wielkie.
Znowu?
Tak. Otwórzcie mi bramę.
Dobra. Otwórzcie mi bramę.
Tam se otwórz.
Ej, tu jest kibelek.
Z
<clears throat> Co to jest? Ej, otwiera się. Nie wiem, co to było, ale spoko.
Kaj to wejście jest?
drugiej strony samolotu.
Gdzie jest druga strona samolotu? Bo wypadłem.
Ej, proszę nie latać teraz.
Z drugiej strony, no.
Ej, zlewozmywak tu jest, jak
Idealnie
A mam.
fajnie.
omija się cały czas.
Mam, znalazłem.
Jeny, jeny.
Cześć, skakuj, odpalam silniki, diabeł, teraz albo nigdy.
Czekaj, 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 czekaj. No kurwa, Żydzie.
No, skacz, no, skacz, biegnij.
Stój. <laughs> To jak sracz chyba.
Ło.
Tracz?
Dzięki. Piotrek!
Nie raz.
Ja ci robię Mission Impossible, a ty nic w ogóle.
Bo cię przestanę traktować jako kolegę. Sru.
Zero wyobraźni.
Diabeł, nie radzisz sobie. No proszę cię, to jest taka prosta sprawa.
Wiem co zrobię. Czekaj, czekaj, czekaj.
Proszę, pędza się, patrz.
Nie, nie przy 10 klatkach, gościu. Dobra.
Już?
O, mam widok na środek. Tu dom jest z tyłu.
No jest, git.
No, normalnie są te.
<laughs> Ktoś tu nic nie widzi.
No tak, ja siedzę w tym domku.
O, nic nie widzę.
Dobra, let's go.
Ta ta ra, ta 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 ra, ta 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 ra.
Proszę lecieć, jestem na kanapie.
Ło, chłopie, bo to wpływa na sterowność.
Wow.
Wiem.
Zamknij klapę, skubańcze.
<laughs>
Ło, jaskółka.
<laughs> Beczka! A.
Zamknij tą klapę, skubańcu jeden, ty.
Go up. Już zamknięta, typie.
Ej, co z tą klapą?
Nic, trochę się jakby ten, nie domyka się, gęba się nie domyka, wie.
Trochę się wygięła.
Ale spoko, dobra maszyna, fajnie, fajnie się lata i w ogóle się nie zacina gra prawie.
No właśnie, spoko maszyna.
Mam stabilne 19 klatek.
I nawet tu nie ma co przerabiać po prostu.
Wiem, co zrobimy. Polecimy pod sam sufit i ja ją zostawię na silnikach i będziemy chodzić wtedy. I zostawimy ją pod sufitem. Ej, wyłącz tą klapę, bo mi kurde przychylasz całą maszynę.
To mi się wydaje, że to może.
Chłopie.
No już wyklapiłem.
Diabeuu!
Dobrze.
Klapy zamknij.
Czekaj.
This switch is not connected.
Ej, dupa mi się nie chce zamknąć.
Wow, przywaliliśmy, dobrze.
Uderzyliśmy, uderzyliśmy.
Zostawiam go tutaj, niech sobie wisi. I teraz wysiadamy i oglądamy maszynkę.
Dobra.
<clears throat> Dobrze.
It's working.
Jezus!
It's working, no.
Jezus, jestem w suficie!
W suficie.
Siufit czy...
O, dobra, już nie jestem w suficie.
O, cześć Paweł. Ej, ale tu ładnie jest. Jest normalnie całe mieszkanie.
Ładnie jest, nie?
Tu spać, obut. Ty moje.
To jest chyba telewizor tutaj.
Tak, welcome.
Ja sobie siedziałem tu na kanapie, tu jest łóżko.
No.
Można pochopsać sobie.
Nie, no super.
O!
Popa.
Nie no, spoko jest.
Aha.
Chyba znalazł toaletę, coś czuję, wiesz?
Co się dzieje? O, rzeczywiście, ale drzwi to byś się zamknął, nie?
Nie mam drzwi. Ja się nie wstydzę swoich.
Nie mam drzwi.
O, są drzwi.
<laughs> Są drzwi, tylko bez tego.
Drzwi się zamknęły.
O, tu jest klapa do zamykania.
A ja tu na górę się da wejść jakoś. Jak się wchodzi tędy?
Piotrek! Ale drzwi nie mają drugiego wyjścia.
A?
Nie ma drugiego wyjścia.
Nie przejmuj się.
Ty no kurwa, nie ma wyjścia z toalety.
Ważne.
O, cześć.
Patrz, tu na górę idziemy. Patrz, idziemy?
Może nie. O. Gdzie na górę?
No tu. Wyspawam włas zaraz.
Co to jest?
O, spadło.
Ła, ej, to się otwierało, stary.
Aha, to za późno.
Patrzcie na to.
Co się stało? Gdzie ty jesteś?
To gra?
Nie umie wyjść.
Powinno.
Coś grało jakieś radio przed chwilą. A, tu jest.
No grało, no bo żeście tu.
A w kibelku, bo włączyłem.
A.
No ja wyłącz.
Klapa była, ale nie dało się jej otworzyć, więc...
Wyłącz, wyłącz, wyłącz. Ale jednak troszeczkę laguje w środeczku tutaj.
Ej, właśnie, ty siedziałeś po lewej stronie czy po prawej, plaga?
To co? Ja na środku albo po lewej?
Ej, Paweł, buty z nogami zostawiłeś.
No nie, po lewej. Chyba, że Paweł siada za sterami.
Co? Nie, nie, ja sprawdzam, czy
Buty z
O nie, o
tam...
nogami.
nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Nie, ja patrzę tylko, czy są ten, o.
Dobra. Nie, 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 nie. Jak Paweł wsiada za starami, ja spierdalam, nie?
Ej, dużo jest przycisków. <clears throat> To jest dużo przycisków strasznie.
Ja spierdalam przez ścianę. Zrobiłem sobie awaryjne
Paweł, uważaj.
Siedzicie?
wyjście. Ja lecę na dół, sorry chłopaki.
Paweł.
Czy wy siedzicie już?
Ja już jestem na dole.
A, siadłem obok ciebie.
Dobrze. Uwaga, które nie wiem, które przyciski do czego?
2 i 3 wyłącz. Będzie dobrze.
O.
Spadamy. A nie, wbiliśmy się chyba w sufit, wiecie?
Nic, nic. Nie spadamy.
Ja chłopaki spadłem z samolotu.
Spadamy? Aha.
Znaczy wyskoczyłem, bo Paweł usłyszałem...
Jednak spadamy.
No i kurwa spadłem pod mapę. Co jest z tym spadaniem pod mapę?
To ja też wyskakuję.
Ja zrobiłem sobie awaryjne wyjście.
Wyskakuję z samolotu. Paweł, nie! Odleciał.
Awaryjne wyjście w ścianie sobie zrobiłem, bo Paweł, mówię, za sterami, to nie jest dobry motyw.
Czekaj, ja...
Nie ma sensu. Chyba się rozbił, popatrz.
Ląduję.
Cześć Piotrek.
Siema.
<laughs> Wylądowałem.
Jo. Patrz, patrz na niego. Paweł, klapa ci się z tyłu otworzyła.
Spoko.
W sumie to się zamknęła.
Nic bardziej mylnego, wszystko jest w porządku.
Dobra. Musimy przejść mordeczki do następnego przedmiotu.
Tak, możecie usunąć ten samolot, będzie mi łatwiej.
Chyba tak.
Nie będę musiał...
Ale nie umiesz wysiąść przez ścianę? Paweł, dasz sobie radę.
No proszę cię, ja już...
Dziurę sobie zrób, typie.
Ale to jest maszyna w ogóle. Kto to wymyślił?
O, jestem, dobrze.
Takie gigantyczne.
Nie, ale ile to trzeba było budować?
Ale fajnie, że działa i się nie ścina za bardzo w porównaniu do reszty.
No. O, dobrze, to ja zbuduję swoją drugą maszynę, którą jest to.
Dobrze. Okej, nie ma.
Uuu, mam klatki.
Nie wiem, co to jest.
Co to jest?
Nie wiem.
Hovercraft.
To chyba będzie latać, wiecie?
Ej, dobre.
Może tak być, że rzeczywiście to lata.
Czemu to już lata? A.
Jedyneczka, dwójeczka. Wow! Faza!
Lataj to dosyć...
Patrzcie, jak śmiesznie.
Ej, przyjemne. Znaczy laguje, ale przyjemne.
Ej, dobre.
Bo to jakby nie do końca działało dobrze, nie?
Jakby się starało troszeczkę.
Znaczy, nie wiem.
Nie, no działa.
Nie, lata w miarę, ale to nie jest to samo, co ten
Ale tak nierówno lata strasznie.
ze Star Wars, nie? Co był ostatnio.
No.
To ten fajnie latał, a ten tutaj widzę, że tak trochę nierówno.
Ten tutaj tak podbija, opada, podbija, opada. Takie to.
Ale działa.
Bzi. Nie, ale działa ogólnie, da się poruszać. I to jest najważniejsze.
Da się poruszać. Uhu.
Najważniejsze.
Jej.
Dawaj! Zniszczę cię!
Dawaj, Grażyna, mój to się zaraz wywróci. Bo leci już tak.
Mówisz? Aż tak?
Ej, ej, chłopaki, chłopaki, patrzcie na cień.
No.
Jaki zostawia cień?
On pionowo leci.
O, jaki dzień zostawia.
Ale fajny cień
O.
Patrz, patrz.
zostawia.
Ale fajny dzień, no. Dziu, pa, siema Paweł.
Wow.
Ło, jednak ścięło
Wow!
O, o.
troszeczkę, a miało nie ścinać niby. Ja już nie wiem.
Miało nie ścinać, mówi, kłamałeś nas.
Jedne pojazdy ścina, drugie nie ścina.
No właśnie, wszystko zależy od pojazdu.
To już coś jest nie tak.
Dobra, awaryjne lądowanie.
To tak.
Ja muszę go jakoś troszeczkę...
Landę. Diabeuu. Cześć.
Trudne.
Fru. Ale ewolucja. Pro Evolution ten, Smurfer.
Nie no, spoko, spoko maszyna jest. Wygląda dość dziwnie, ale spoko.
A co ta dwójka robi?
Bo próbowałem go stuningować troszeczkę, ale wy się zderzacie i mi klatki spadają, nie mogę nic cisnąć.
Oj, faktycznie spadają. Czekaj, wracaj maszyno!
Lecę, chłopaki.
Dobra.
Tu, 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 tu,
Maszynow?
Usuwam.
tu, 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 tu.
Usuwasz?
Już usuwamy? Tak?
Już?
Nie wiem, tak? Już czy nie?
Tak szybko? Ło, wysiadłem niechcący. Sorry, Paweł. Zajść maszyną w dekiel, bo tu wyskoczyłem i ona sama poleciała dalej.
Nie, to nie ma sensu, co zrobiłem.
Jakby.
No.
Mhm.
Dobrze jest? Dobrze jest.
Ale czemu twoja maszyna ma jakiegoś drąga na środku? Co to jest?
Drąga?
Moje fantazje.
To maszyna z drągiem?
Tak.
O, nie ma drąga.
Drąkszyna tak zwana.
Drągszyna.
Drągszyna.
A, no tak, zgadza się wszystko.
Grażyna!
Ale Paweł, bo tu nam troszkę jakby zżarłeś klatki czy coś.
<laughs> Ja pierdzie. Czekaj. Czekaj, już nie, już nie zjadam. Czekaj, zabieram.
O, bo cię kurwa zdegraduje, Paweł.
Przesuń się. O, dobrze, już nie ma, okej.
Paweł. O, diabeł, możesz siadać spokojnie na swoją maszynę. W pełni bezpieczna.
Ale czemu ty... Słuchaj, pytanie, dlaczego ty moje krzesło jest takie rozgrzane?
Pewnie puszczę pączki.
O, a no troszkę tam grzeje, no.
No właśnie ktoś je grzeje, wiesz, i tak...
Wow.
Mówię, ciepło mi jest w te poślady, no co jest grane, nie?
No. Peł, bardzo ładne tu ci wyszło to.
Nie wiem, co to jest.
Co to jest tego?
No robi szklanego siurka, czy jak?
No.
Nie.
Patrz, szklany siurek na podstawie.
Szklany siurek na podstawie.
To jest teraz auto rodzinne kompakt, tak zwane.
Weź. Aha, dobrze.
A, okej.
A poleć.
Można sobie zrobić, patrz.
Jedziesz.
To w ogóle nie lata. Nie lot z tego auta, wiesz?
Chyba ty. Szu, szu, szu.
Wow, jak zapierdziela!
Wow!
I kręci
Co on
Jaki?
bąki.
zrobił?
Auto rodzinne! O kurwa.
Kompakt.
Typie, coś ty zrobił.
Kompakt.
Je, siema.
Czekaj.
Siema, no cześć, co tam?
Co tam się odprawia?
Pojeździliśmy chyba.
Jeździsz gdzieś do przodu.
Dobra.
O, dobrze, dobrze jeździsz. Że jestem twoim Artuditu. Pi, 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 pi.
O, to czemu tak słabo?
O, pipiri pi, pi, pi.
Pi, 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 wsiadam z powrotem.
To trzeba dobić chociaż.
Artudisru.
Let's go, Anakinie, Skywalkery. Oj, ale teraz to zasuwa.
O, widzisz to? Wow!
Ja pierdzielę.
Wow!
I beczka śmiechu.
O, pi, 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 pi.
I teraz do Pawła z powrotem, na głowie, albo nie. Albo jednak, albo nie chcę jednak.
Na głowie?
Wait a minute, Skywalker.
O, R2D2. Ej.
Dobra.
Skywalker, buduję ja tobie ta.
Ja jestem Walskajer.
Walskajer, poczekaj moment.
Żeby nie było.
Walskajer, już, go. Go, Walskajer, go!
Lecę w kosmos!
Ratuj Republikę, Wajskalerze.
Walskajer.
Patrz, teraz się nie wywraca, nie? Zio, Wajska, nieważne, ale wiem.
Czy to, o nie! Czy to Lord Pewał?
O, czy to...
Proszę.
Lord Pewał?
O.
Paver.
Atakujmy!
Lord Paver tam jest.
Pewer.
Aaaa.
Perwert! Lord Perwert?
Lord Pervert.
Pervert. Lord Pervert.
<laughs>
Daj, goń go.
Nie wiem, w którą
Wow, wow, wow.
Goń go.
stronę! Którym się strzelo? Po chuj ja żyję!
Czym się strzela? Dorwie cię, typy.
Walk z kajurze, walk z kajurze, goń go.
Zaraz dorwie cię, typie.
Walskajer! Gdzie on jest? Nic nie widzę, Piotrek, wszystko jest do góry nogami.
Ło.
Teraz już normalnie i znowu!
Ditu, tituritu.
<laughs> Teraz Artudito,
Tak, goń go.
Aaaa.
Tituritu!
Tituritu.
Jestem Tituritu, Tituritu!
Dawaj.
Tu.
O, widziałem go po prawej.
Gdzie? To...
Prosto, prawo.
Dobrze! Które?
Prosto. O, dobrze, dobry kurs mamy.
Kurde.
Skywalkerze.
Walskajerze, frajerze!
Walskajerze oczywiście, frajerze.
Sky frajerze.
Mylą cię z tą popularną postacią, nie wiem czemu.
Widzę go! Widzę go!
Jest, brawo.
Wyskakuje desant, albo nie! Hamulec.
Wow, desant, napierdalam.
Dobra.
A, dobra, teraz ja.
Tituritu.
A masz ty.
<laughs> Tituritu.
Aaaa. Aaaa.
Tituritu.
Tituritu, skasowałem mu pojazd gnojowi.
Ała, moja głowa.
Więcej nam nie podskoczy.
Dobrze, frajerze.
Patrz, mam moc, kurde.
Oż ty.
Patrzcie! Szklana pułapka!
No.
O, rzeczywiście. W pułapkę.
<laughs>
Wpadłem w pułapkę.
Wpadłem w pułapkę.
Wow, ale wysprzęgliła nas ta pułapka.
O nie.
Dobra.
Nie, nie, spoko, spoko.
Teraz kolejna diabeł.
Panie diabeł, proszę pokazać, co pan tam masz.
No, co tam podchowasz na podnośniczku?
Pip.
O, co to jest? Ale śmieszne.
Zobaczymy, czy nie laguje najpierw.
To jest motor chyba, no.
O, nie laguje, dobra.
Dawaj następny.
Dawaj, dawaj dwa. Jo. Ja cię pieron, cię pieron. Ale ładny motorek. O ile tu ma guzików, chłopaki?
O.
To ma tyle guzików, chłopaki?
Ta?
Normalnie szok, chłopaki.
Ej, faktycznie, sporo.
Tyle różnych guzików mieści się w jednej pojedynczej tej.
Ej, jak skręcasz, to on jedzie, popatrz.
Tak?
<laughs>
O, da się otwierać te drzwi.
No, słyszałem o tym.
Wow, wow, nie tak blisko.
Ja nie mogę zespawnić następnego scrapbike'a.
Oj, turbo. Czemu?
Nie wiem.
No czemu?
Jeszcze raz.
Dobrze, ja tylko skupiłem w takim razie.
Nie wiem, do czego to jest.
<clears throat> Weź go skopiuj, bo ja nie mogę zrobić, dziwnie.
Save.
Ty, ale fajnie on się robi.
Cancel. Build. Proszę bardzo, ziom.
O, gitarka.
Ale nie mogę go postawić?
O.
Co się stanęło? Ej, odjedźcie od siebie, ziomki, bo kurde, lagujecie strasznie. O.
Nie, a to nie, ja jestem tutaj.
Ja od ciebie musiałem.
No byliście obok siebie, no. A tu jest jeszcze jeden. Co się stało?
Gdzie? Bo mnie go nie widać.
Trzeci scrap bike.
No.
Patrzcie, jadę na nim niby. Ale jest jakiś dziwny. Dobrze, możemy testować.
Ej, ale ładny, ale fajnie jeździ. Dobra, żartowałem.
Ale jak on obniża lot, widziałeś?
Ej, chodźcie, bo to jest końcówka. No można obniżyć.
Wow, napierdzielam. Miau, Bieszczady jeszcze dalej.
Ale jest, da się zrobić tak, żeby się jak się wywali, to się można odepchnąć, chyba.
Turbo!
No.
Ah.
Mój tu już leci.
Kurwa, dach mu się otwiera.
Już lecisz?
Patrz, jak lecę wysoko, widzisz to?
Wow, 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 faktycznie tutaj widzę jedno koło.
Nawet ma klakson.
Jedno koło challenge.
Jedno koło, chłopiec, bez kół latałem. W powietrzu byłem.
Tak, ja spróbuję się podbić delikatnie.
O, ja też!
Nio. Nio.
O, dobra.
A, bo u niego musisz
Nio.
Oj, to nie ten.
dopalacze, żeby cię do podłogi trzymał, wiecie?
No, no.
I on wtedy nie ten, nie odlatuje.
Ale możesz też w bok. I wtedy lecisz.
W bok? A gdzie ma jechać?
Znaczy w sensie w tył. Że nie w przód, wiesz.
Da.
Dobra. Wow.
Nio. Wracam do was. Nie, to nie jest dobry pomysł.
Muszę szczerze powiedzieć, że to nie jest najlepszy motor.
To nie jest jakiś super motor. To jest taki średni motor, bym powiedział.
Tak średnio bym powiedział.
Średni i to jeszcze najeżdża.
Gdzie jesteście? O, tu jesteś.
Dobre pytanie. Na pustyni jestem gdzieś ogólnie.
Ju, siema, mam kogoś. Paweł,
Dobra, plaga, jedziemy
O!
to ty, jedziemy.
tam, bo tam jest diabeł po lewej.
Pewny jesteś?
Tam jest, coś tam jest. Nie, wyszukaj go.
No, coś tam jest, widzę go.
Tak, coś tam jest. Jak mnie krzywi, jak mnie sprzęgli.
Paki?
Paweł, tutaj, popatrz go.
No czekaj, bo to nie skręca do końca.
Halo.
Którym się strzela?
Jezus, czym się to... O, dobra.
Jak hamuję, szybko się wywróciłem.
O.
Patrzcie.
Dobra.
Breakdance.
Udało się.
Nie, no dobra maszyna.
Come on, come on. Bardzo spoko Marzena, ale
Gitara. Ale do usunięcia. Toaleta.
jakby nie patrzeć, no. Taka jest moja opinia na tematy.
Że takie... Takie bardziej, nie?
Ej, to muzyczka gra jeszcze w środku.
No, tak. Turaru?
Ej, słyszycie?
Paruraru. Ja bym... Wiesz co, Paweł?
Ej, w motorze gra muzyka.
Wiesz co, ja myślę o twoim motorze? No.
<laughs> Co?
Właśnie, ktoś go usunął. Nie wiem, jak to się stało.
To nie ja.
Jak to się stało, nie?
No, mam tutaj do was propozycję zbudowania ostatniej maszyny, Paweł, proszę.
Dobrze.
Proszę bardzo, dobrze, to ja już buduję.
Paweł, co to jest?
To jest samochód.
Co?
Rodzinne auto biesiada.
Auteło?
Bardzo fajnie. O, i z tyłu ma fotel, ja siedzę z tyłu. Nie trzeba więcej, Paweł, to ma 4 miejsca.
Grażyna! Ile razy można na ciebie czekać?
Tak?
Paweł, zapraszam do pojazdu, czekamy na ciebie.
Mówisz 4 miejsca, to ja już delejtuję tutaj.
Siadaj, Paweł. Dzień dobry.
Dobry.
O, z tyłu się coś otwiera.
<laughs>
Wow.
Ło, ile tu ma otwierałek. W bagażniku można kogoś schować.
Ej.
O, tam spokojnie się 4 dorosłe zwłoki zmieszczą.
Wow. <laughs>
Ja cię.
Cztery dorosłe zwłoki.
No.
I 5 płodów.
Pa. Wow, szyberdia.
Dobre.
Ej, wow!
Dawaj, idziemy.
Fajne.
Palaj to, Grażyna.
Zamknij te drzwi. O.
Dawaj, go, go, go.
Odpalaj to. Dawaj.
Nie, dach był spoko. Czemu to robisz znowu nam?
Nie wiem!
Jedź po prostu, jedź. Chcę zobaczyć, jak to zapierdziela.
No diabeł, jedź.
Wow, ma tu prędkość. Ale jaki to jest Cadillacos taki, wiesz.
Wow. <laughs> Tak mi głowami kiwają.
Wesele! Jedziemy, Grażyna! Robimy zaraz bramę!
O, no się nieźle Poczekaj, trzeba im dać wódki, bo nas nie puszczą.
Świat nam się skończył.
Stary, nie wyszło coś.
Daj im wódki, bo nas nie
Świat nam się skończył.
Proszę cię.
puszczą.
Ale to oni nam mają dać, przecież my robimy tą bramę.
Coś się nie pykło.
To oni zrobili nam bramę, a my jedziemy na wesele, pa.
I patrz teraz. Wow, skrzydła rozwinąłem.
Bo Paweł rozwija skrzydeła.
O, stare rakiety jeszcze.
O, jakie turbo! Hopie.
Paweł?
Tak?
Trzym ryj!
Tu, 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 tu.
<laughs> Czym? A!
Nie, zaraz przywalimy w ścianę świata.
Panie... Znowu przewalisz w ścianę.
Uuu, o nie, wypadek był.
Kolizja!
Wypadłem, bo to szyberda. Powinniście wypaść teraz, a nie wypadliście?
A,
Co
Nieprawda?
wypadłem.
się stało z kołami przed nimi?
Co to za baterie są?
Nie, nic bardziej mylnego.
To za przednie koła, o co z nimi się wyrabia dopiero?
Co się...
Ej, postawcie go, bo strasznie tutaj robi problemy.
Halo, co tu się odjebało?
Co się zepsuło?
Urwałeś to. Po co? No nie.
No!
Typie.
Urwali nam koło.
Zepsuliście koła przednie. Totalnie odpadły koła przednie.
Przęknęło.
Patrzcie. Tylnie zresztą też. Strasznie słaba konstrukcja, ja nie wiem.
Ja nie wiem, kto to robił.
Bardzo się rozpadł.
Made in China chyba. Patrz!
Chyba tak.
Odpadła połowa auta.
Pa, rdza go żre
Piotrek.
<laughs> Frajerzy.
normalnie na moich oczach go żre.
Mówiłem, żeby nie zrobili z plastiku.
Wow! Patrz. Żre go rdza na moich oczach.
To jest z tego, z brązu zrobione po prostu, wiesz.
Paweł! Wow, co się stało?
Oj.
Też macie 0 FPS-ów?
Okej.
Tak, i się nie mogę ruszać?
A mnie wyrzuciło.
Ja też się nie mogę ruszyć.
Aha, dobra, to jest idealny koniec odcinka.
O! To ciekawe. Dobrze, to dzięki, trzymajcie się.
Trzymajcie się, cześć.